Hejka, tu Lenka, super, że jesteście. Dzisiaj zagramy w Selfie Queen. Start. Okej, zaczynamy grać.
Selfie Queen, czyli królowa selfie.
No.
Powiedz, Lenka, w ogóle o co chodzi w tej grze?
Dowiedzieć na tym, na odcinku, bo to jest bardzo trudno skomplikować. Znaczy powiedzieć. Patrzcie, jak dużo mam kasy.
Nie, to nie jest trudno. Wystrajasz się, tak?
No.
Robisz sobie selfie zdjęcie i później to zdjęcie jest oceniane, tak?
No. Tak.
Rywalizujesz z innymi.
Mhm.
Okej, to co?
Dobra. Włączamy, chcę powiedzieć. To. Uuu, to są fajne. To dostałam. Tylko że nie będę nią ubierać. Kupmy jej może takie mega fajne. Chyba już wiem. Kupmy jej normalnie to. Czemu mówi, że nie? To? Nie podoba jej się to, a to? Dobra, podoba się. Nie. Zmienić coś. To! Mogę za chwilę wrócić?
Uciekła, no. To jakaś farma leci, no. Oj, mleko!
Cześć.
O, Lencia, już jesteś?
No.
Gdzie byłaś?
Nigdzie.
A byłaś się przejść, bo reklama była, tak?
Co?
Bo była reklama.
I co?
I byłaś się przejść.
No.
Okej, Lencia, to tłumacz po kolei wszystko, co tam robisz.
Co?
Tłumacz po kolei, co tam wszystko robisz.
Dobra, teraz ją coś ładnego ubieram. To nie jest fajne te spodnie. Patrz. O!
Lusterko jest?
Patrzcie, patrzcie tam.
Tak?
No. Dobra. Teraz, czemu ja ciągle jej daję? Nie, będzie teraz bez. I buty. Okej, teraz buty jakieś ładne. Daję. I jakieś oksy. Bo nie zmienię jej bluzkę. W ogóle można jakąś fajniejszą.
To jej dam na przykład tą za filmik. Za chwilę wracam.
Lencia! Ty poszła sobie, no. Ja mam grać taką babską grę? No wiecie co? No poszła, no. Lenka! Zostawiłaś mnie z babską grą. Co zrobiłaś? Siadaj. Bo zaraz się skończy no, i tam ta kobitka jest, a ja się nie znam na takim wystrajaniu, no. Au, au! Coś ją boli? Mózg ją boli?
Dobra. Co jej by tu dodać jeszcze? Oczywiście, że sukienkę, bo czemu ciągle, no ja ciągle się nigdy nie dałam jej sukienki. No to by tu wybrać.
A skąd się ma kasę na te sukienki?
Bo tam się zarabia, kiedy wygra ktoś. To znaczy nie ktoś, tylko ja. Się zarabia pieniążki.
A, czy jak się wystroisz, to robisz sobie selfie zdjęcie i to później jest oceniane.
I idę.
Lencia, nie, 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 nie. No, niemożliwe jest.
Witam was wszystkich.
O, wróciła wróżka.
Jestem wróżką zębuszką.
O, wróżka zębuszka, zobaczcie. No zębuszka, dawaj. Wystrój ładnie i zaraz będzie rywalizacja, tak?
Mhm.
Mhm.
To.
I te stroje są za filmik?
Nie wszystkie drogi. O. Trzeba się zaczarować.
Zostaw to, nie czaruj mnie. Dobra, i teraz powiedz po kolei, mów zawsze, jakie stroje zakładasz.
Dobra, zakładam teraz jej sukienkę, żeby tak nie było. Ściągnąć sukienki. No. Ciągnę, zakładam sukienkę.
Tu, co strój to jest? Co strój to jest ta farba? Słyszycie tam tą melodię? Posłuchajcie. Ja, to było śmieszne.
No.
No masakra, no.
Dobrze, założę.
Gierka ogólnie fajna, tylko że no, co strój to jakieś blum, to farma.
<laughs>
Lencia, co to ma być? Gra o wystrajaniu się czy o dojeniu krów?
Czekaj, ubiorę ją jakoś fajniej.
A to jest niefajnie jest?
Ubiorę ją ładniej i o, zaczaruję. No.
Co by tutaj jej dać? Powiedzcie mi jedną małą rzecz. Tylko małą, że nawet nie wiecie jaką małą.
Jaką?
Czemu ta dziewczyna nie ma sukienek?
Jak to sukienek?
No, sukienek.
Przerwij tę reklamę! Tej nie lubię, nie podoba mi się.
Dobra.
Dobra. Jeszcze drugi X. A przecież ma sukienki, co ty gadasz?
No, tylko sukienki jakieś niefajne mam.
A pewnie wiesz, jak będziesz wygrywała zawody, to będziesz miała więcej kasy, no i inne fajne sukienki.
Ale, no wiesz, ale ja mam dużo kasy, mogę kupywać dosłownie wszystkie sukienki, ale ten... Dużo jest za jakieś te pieniądze i są w ogóle takie nieciekawe sukienki, patrzcie. Ona jest ciekawa.
No chyba niezła jest, ty gadasz. Już nie przesadzaj, no.
O. No.
Nie są najgorsze.
Patrzcie, a ta jaka jest głupia.
No taka bajkowa trochę, nie?
Dobra.
Okej, to wystrój ją, no i dawaj na te zawody, no.
Dobra, szybko wystrajam jak nikt.
Okej. No proszę cię. Serio?
Dobra.
A Lenka ogólnie ta gra to czy podoba ci się, czy się nie podoba?
Podoba mi się.
Lenka gra w nią ostatnio non stop.
No. A co, nie mogę ją?
Możesz, no możesz, no. Nakręciła się tą gierkę, mówię wam.
Myślę, że to będzie to coś na manekinie. Wow. No, zrobiłem to samo, dosłownie to samo, co na manekinie, tylko że po prostu jej inny wystrój.
Jakim manekinie?
Na tym manekinie.
Lencia, zrób tak, żeby było ładnie, no i dawaj na te zawody, no. Bo widzowie już pewnie chcieliby zobaczyć, jak to się...
O, widzicie? Takie.
O, ale ładny salon. Salon, czy to nie salon, to jest? Pomieszczenie jakieś. Garderoba, czy coś? Okej, Lencia, wystrajaj.
Okej.
A fryzurę to da się zmienić, czy nie fryzurę?
Fryzurę nie da się zmienić, bo to jest na kłódkę.
A, za pieniążki.
Mhm.
Okej.
Dobra. Czemu tu taki... Dzisiaj mam w tej grze jakiś trudny... O, ta jest ładna, patrzcie. O ja, o ja, o ja. O!
To jest ładne? Mi się nie podoba.
Ta, nie podoba ci się.
A może podoba? Napiszcie w komentarzu. Okej, Lenka.
Co?
No wiesz, dawaj. Idziemy na zawody.
I ciągle chcesz te zawody.
Jak chcę zobaczyć, jak to się wygrywa albo przegrywa.
Dobra, a trzeba dać jej ładny wystrój, jak chcesz tak bardzo, żeby ona wygrała.
No to dawaj.
No i damy jej jeszcze jakąś sukienkę różową do tego. Czy ubranie. Myślę, że damy jej to. Nie, nie podoba mi się. I no trząc. <laughs>
Spowiedział, co wiedział, no. Dobra, Lenka, zakończaj to i na zawody. I zobaczymy, które miejsce zajmiemy.
Ja jej dam teraz jakiś... O to, patrzcie, będzie ładne i to. Tylko, że jeszcze o to. Tylko, że może zmienimy... Jak ja się dziś zastanawiam. Ja tak się nie zastanawiam nad tym wszystkim. Ale ja już wiem. Najładniejsze chyba jest to. Zakładam jej to. Patrzcie. Tu będzie ładne. Nie. Tak. Nie. O to. Szpileczki. No i... Już... Dobra, to jest taki mój wystrój i teraz czas na makijaż.
To się robi też makijaż?
No.
Uuu.
X. X. A w ogóle mam dużo rzeczy. Można wszystko. O. Dobra, taki będzie ładne. To takie. O, śliczne. I dodajmy jej jeszcze... O, jest to widzisz. To. Srebr. Podobne do sukienki.
Tak.
Akurat.
Się trafiło. I to. Te oczy. I o co wszystko ci się nie podoba?
Może być, jest super. Czy mi się wydaje, czy jest farma po raz setny?
<laughs>
No to szykujemy się na zawody, tak?
Tak, szykujemy się teraz. No i to będzie błyszcząco.
Uuu, błyszczyk.
Albo damy jej szminkę. O, ładna szminka. Tu. Dobra, coś się z tymi policzkami. O, dam inny kolor. Świetnie.
O, lecie, lecie, i to będzie już? Będą zawody? Czy jeszcze coś się robi?
Jak to coś?
Teraz to selfie.
No teraz zrobimy właśnie to.
Masz różne tam minki jakieś?
No, za chwilę będą selfie. Tego nie można.
A to wytłumacz, o co tu chodzi, bo ja nie wiem.
Czerwonych. O, tych kciuków czerwonych nie można.
A, trzeba... Nie trafiłaś.
Trafiłam w to.
Trzeba łapać te zielone, tak?
No tylko ładne zdjęcie, właśnie ładne zdjęcie mi wyszło.
Łapiemy zielone, a zdjęcie jak się robi?
Zdjęcie, kiedy jest taki tutaj...
A aparat, tak?
O, jest taki fotografik.
A, cykamy na to zielone zdjęcie i mamy zdjęcie. Kciuki, żeby mieć więcej punktów. Nie wolno naciskać czerwonych, tak?
Tak. Jakie to jest piękne, ja to wybieram.
I później z tych zdjęć to ci się udało.
Patrz, jakie to jest piękne.
Okej. A to co teraz robisz jeszcze?
Muszę dać...
A, odpowiednio jakieś tam nakładasz jeszcze jakieś wystroje, tak?
No.
Mhm.
Fajne to będzie.
No okej. I teraz co będzie?
Teraz dodamy jakieś rzeczy. Tu.
O.
Tu.
To taka zabawa, takie robienie sobie zdjęć, takie selfie z przerabianiem, tak?
No.
Później stajecie do zawodów. Uuu. Jaka zaraz pokażę ręka.
To. Ale dobra. <laughs> Dalej.
I teraz?
Teraz moje już jest zdjęcie i teraz będziemy robić zawody. Patrzcie, ile mam serduszek. 80.
Aha, ty kontra ktoś inny, tak?
Dalej.
Przegraliśmy?
Haha, nie. Zaczynamy.
Okej.
Ciekawe, kto wygra.
Tutaj coś się robi, czy się już nic nie robi?
No, to trochę. Była na drugim miejscu, no nie.
Nie jest źle, Lenka. Drugie miejsce, ale to... I to chyba się rywalizuje przez internet, tak? Z prawdziwymi innymi ludźmi.
Tak.
Super! Drugie miejsce, nie jest źle, Lenka.
Jakie drugie? 22.
Co?
22.
To jest to drugie?
No tu jest takie miejsce.
A jakie twoje najlepsze miejsce?
No teraz to 22.
A wcześniej grałaś kiedyś?
No 22 to jest najlepsze.
A spoko, ale to się wiesz, to się walczy z ludźmi przez internet.
No wiem.
No, to jest dosyć ciekawe, nie, Lenka?
To jest. No.
Okej, subcio.
Okej.
To hejka. No to poczekaj, Lenka, nie?
Jeśli wam się...
To jak dziewczyny, jak niech napiszą, które miały miejsce, nie?
No.
Dobra, Lenka, wyłączysz to?
Okej, jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa! Pa, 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 pa!